Popatrzcie, jestem w McDonaldzie we Fremont i tutaj chyba jakaś meksykańscy ci pracownicy zrobili taki jakby, popatrzcie, to jest chyba w stylu takich ich wszystkich świętych. To jest po prostu taki jakby ołtarzyk dla tych osób, które chyba umarły. Bo oni tak robią właśnie tak jak my mamy wszystkich świętych, chodzimy na groby, to oni tak na grobach właśnie dają jakieś jedzenie, tak jakby dla tych zmarłych i ci członkowie rodziny, którzy jeszcze żyją, przychodzą na groby i oni tak jakby taką robią taką ucztę chyba na grobach i po prostu liczą na to, że te duchy tych zmarłych, bliskich przyjdą i że oni mogą razem tak jakby świętować, uczcić, ucztować się mówi? Biesiadować czy coś takiego. No i popatrzcie, pisze tu En memoria de Marco Amedina Chacon, czyli ku pamięci temu panu. Nie wiem, tu jest jakaś pani, coś trzyma, jakieś ciasto, tutaj jeszcze jakieś dwie osoby. No popatrzcie, niesamowite, ja tak naprawdę to ja jestem w tym. O, i tutaj jeszcze mają, popatrzcie. Tutaj pisze Day of the Dead. To właśnie tak Meksykanie tak mają. W ogóle to jestem w McDonaldzie. W McDonaldzie jestem, słuchajcie. To jest McDonald's, całkiem ładnie i jestem w szoku, bo jestem, słuchajcie, w pierwszym czystym McDonaldzie od dawien dawna. Już dawno nie byłam w McDonaldzie, bo właśnie McDonaldy są zawsze brudne. O, chyba idzie jakieś nasze jedzonko. No, to wypijemy, zjemy i pojedziemy dalej.